Do kobiet, które są w tym samym miejscu, w którym ty byłaś te dziesięć lat temu, co byś im poradziła? Jakieś jedno zdanie, coś, żeby je podbudować, wskazać kierunek do dalszego działania.
Mhm. To nie bójcie się mówić o swoim problemie. Szukajcie pomocy i tej takiej profesjonalnej pomocy, tak, typu prawnik, pomoc socjalna, nie wiem, gmina, ale też wśród własnych koleżanek, własnych znajomych, tak, bo nigdy nie wiemy właśnie, co te dziewczyny przeszły, co już sobie załatwiły i właśnie szukać wśród swojej jakby otoczenia osoby, które już to przeszły, tak, bo one mogą pokazać, że też tkwiły w tej czarnej, nie powiem czym, ale jednak wyszły i wyszły silniejsze i wyszły z ogromnym poczuciem ulgi. To, że wszystkie kobiety przed tą decyzją są przerażone, natomiast kiedy już to wszystko przejdzie, to każda jedna, nie spotkałam się z inną reakcją niż jednak to było łatwiejsze niż mi się wydawało i teraz czuję taką ogromną ulgę, trzeba było zacząć już wcześniej. I że to bym chciała, żeby była taką przesłaniem.
Ale to chyba przy, przeważnie tak, tak to działa, nie?
Tak, tak to właśnie działa, ale właśnie żeby dać tą nadzieję, że naprawdę to jest do przejścia i potem ten świat taki, wiesz, szczególnie jeżeli właśnie mówimy o tych kobietach, kiedy nie musisz chodzić na palcach, kiedy nie musisz martwić się o każde jedno twoje słowo, które może być użyte przeciwko tobie, kiedy jesteś samowystarczalna w tym sensie, że ty decydujesz, co na dzieci, co nie na dzieci się wydaje, gdzie te dzieci z tobą pójdą, jak spędzicie ten czas, tak? Kiedy, kiedy nie masz już tej osoby, która na przykład, dla której priorytetem są narkotyki, alkohol czy, czy jakieś kłótnie, tak? To wtedy to jest taka ogromna zmiana i wtedy właśnie się czuję, że ja mogę wszystko. I wtedy kobiety zaczynają nagle studia, zaczynają otwierać swoje firmy, zaczynają się rozwijać, dlatego że wychodzą właśnie z tego survival mode, gdzie tylko jakby całe twoje jestestwo jest zajęte obroną siebie taką codzienną, na to, że już tego nie muszę siebie bronić, teraz świat stoi przed tobą otworem.
Tak, ale najgorsze jest chyba to, że będąc w tym survival mode, sami nie do końca wiemy, że, ta, że w tym tkwimy.
Tak, tak, tak. Dopiero później to czujemy.
I dopiero gdy to opuścimy, to dopiero wtedy z, z boku możemy zaobserwować, że kurde, ja tyle lat w takim, za przeproszeniem, gównie tkwi, tkwiłem, tkwiłam.
Tak. Tak. I niepotrzebnie. <laughs> Tak.
Dokładnie. I nawet tego nie widziałem.